Właśnie stoisz przy, kurde, przy tym piecyku i mięso.
Nie obraź się, ale może masz tasiemca w grze, no wiesz.
Mi mięso kradniesz, kurde.
Co robicie, gdzie jest? Chce ktoś mięso?
Zostaw moje mięso.
Moje mięso.
Nie chcę mięsa.
Nie rzucaj mięsem.
Idę po łopatę. Ma ktoś kamień?
Ja mam.
Ma ktoś kamień?
Daj kamień.
Daj mi kamienia.
Masz kamienia.
A ja mam kamienia, czekaj, ja mam. Dobra, dzięki. A ja mam...
Dzięki.
Ej, wiesz co, bo ja chciałem tu burzyć.
Ale co? No to zbóż sobie, ja i tak muszę przy wodzie, przecież wiadra nie mam.
Ale dobra, nie, dobra, dobra.
Czyli, że tu się osiedlamy, tak?
To zrób nieskończone źródełko.
A po co? Jak morze obok.
Nie mam wiadra.
To szukaj z żelaza.
To motyką zaorał.
Nie mam kilofa.
Macie ktoś łopatę mi pożyczyć?
To idź po drewno.
Co?
O, dzięki.
No nie! A ja chciałem to tak zrobić po swojemu. Widzę, że się nie da.
Czyli, że tu się osiedlamy, rozumiem.
Zabrali mi łopaty i szczęśliwi, no nie.
Hej, ta łopata była moja.
Nie! Moja, bo ja ją zrobiłem. Nie kłam. Widzów tu.
My to totalnie równamy tutaj wszystko, czy do jakiegoś określonego miejsca?
Czego weszłeś pod ziemię i kopiesz? No chyba do konkretnego, nie? No do końca to...
No to całą mapę równamy, nie? Co się by nie...
Po co? Majin, co ty robisz?
Tu.
Tunel.
Po co?
Żeby go zakopać razem z wami.
Ładnie tu.
A, nie zdążyłem.
Nie zdążyłeś.
Czemu mam laga? O, już nie mam laga.
Dobra. Ja będę sadził zboże.
Wiesz co, bo to ogólnie jest brzydko, bo jest nierówno. Trzeba to wyrównać.
Wszystko się tnie.
Tak, zaczynamy od...
Czekaj, bo ja tutaj mógłbym zrobić jakiś ogród. Taki kwadratowy.
To wy tu równajcie, ja poszukam jakiejś, nie wiem, kopalni, jaskini, dziury w ścianie, czegokolwiek.
Po prostu. Kto mi biega nad łopatą?
Ja nie, bo ja jestem daleko.
Ja.
Szukam dziury.
W całym.
W całym dziury. A no coś tam takiego było, że w całym dziury się szuka. Aha, no.
Ktoś coś tak kiedyś wymyślił, wiesz?
Było.
Może wiesz,
Kiedy, ale ktoś tak kiedyś coś wymyślił.
że to jest dobre.
No masz, tu możesz zrobić sobie ogród.
Co wy ogród robicie?
Ja nie robię ogrodu. Przecież nie mam wiader, żeby kurde wody przenieść.
A. To zrób suchy ogród.
Ja jestem głupi, wiecie? Nie?
Nie.
Kto za mną idzie? <laughs> Dobra, bo ja nie mam rzeczy.
A teraz tak.
Co mam?
Tu masz.
Mam już? O, dzięki.
Zaraz stworzę coś.
Twórz.
Mów mi, że nie masz kilofa, to bym ci dał.
Ale bo jesteś daleko od mnie.
Nie. Znaczy, no trochę, ale...
Dobra, ja kopię spiralnie w dół.
Masz drugi.
Jeszcze jeden, no o dzięki, przyda się.
Chcesz jeszcze jeden? Masz.
Masz kilof.
Ale jak znajdziesz żelaza, to wiesz.
Ej, a może kop też, tylko że w innym miejscu. To będzie szybciej. Też kopiesz?
No ja też będę kopał, tylko że ja chyba idę kawałek.
Wiesz, żeby to miało jakiś sens i powodzenie i w ogóle.
Dobra.
Żeby coś znaleźć, no, bo tu tak kopać i kopać bez celu, bez końca i celu, i końca to bez sensu, bez celu, bez końca.
To ja w drugą stronę będę kopał.
Kopać bez sensu to jest bez sensu, nie?
Przeciwną. No ja mam... Masz rację.
Bezcelowe jest kopanie bez celu.
No nie. Ja to zawsze mam pecha, gravel.
Będzie na zapalarę. Przynajmniej.
O. To ja o. Majin skręcił tu, ja w przeciwną będę skręcał.
Ja kopię spiralnie w dół, aż do samego bedrocka, jak niczego nie znajdę, to się zdenerwię.
Może diaksy znaleźć po drodze gdzieś.
A tam po co mi jak ja głodny jestem. Albo nie.
No na pewno w jaskini jedzenie nie znajdziesz.
Skąd? Nie no.
Jak chcesz, ja mam mięcha dużo.
Tylko że jestem głodny. No jeść mi się chce.
Nie rozumiem. Ale niech będzie.
No.
Dobra, dobra, no.
To krasz się.
Właśnie. Przydałoby się zjeść obiad.
A macie pochodynki?
Pochodnie ja mam 11.
A ty masz? Ty tu?
Ja?
No.
Ja nie mam.
Figusiu, ty nie nagrywasz.
A co trzymałeś? O, właśnie.
A nie wiem.
Kopalnia, ale jaja.
Poczęstuj. Burza.
Chodźcie tutaj moim tunelem i wejdziecie do kopalni.
Gdzie? Kopalnia! Ile?
Zombiak. Macie ktoś miecz? Wow, bo ich tu skrzynka od razu
Ja mam
No nie
już tu mam.
miecz.
bardzo.
Ja się ewakuuję.
Ale mi ja już mam na wykończeniu miecz.
Nie zombie. O, jesteś, dobra. A tam skrzynka, może będą melony.
A to ty!
Ło, złoto, żelaza 7, chleb i nasiona arbuza.
Ja myślałem, że ktoś mnie trzaska. Ha!
To mnie bije.
Szkielet.
A, tu jest szkielet.
Dobra, zwiedzamy. Rozdzielamy się? Tylko żeby się znaleźć później.
No. No, nie bardzo, ja nie mam pochodni.
Wow, ale ty, tam jest złoto albo żelazo. Złoto. Nie, albo żelazo, poczekaj. Lag.
Ja idę, najwyżej zginę.
Dobra, ja tam idę na dół. Ej, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Okej. Nie, bo jak się dociska do ściany, to tak jakby się biło.
Przecież ja cię nie biłem.
No ty dziadzie jeden. Kurde, pełno tych szkieletów tu pieprzonych, no.
A macie żelazny kilof ktoś? Okej, i zejdź może na dół tam i spróbuj to złoto wykopać.
No ja zaraz będę miał.
Bo to się przyjdą.
O, znalazłem skrzynkę.
To się przyjdą wszystko. Dobra, ja idę tutaj dalej.
O, dwie naraz, ale kozak.
Tory zbierać?
Tory? No.
Znaczy, kiedyś się przydadzą, niech są może.
Bo ja wiem, czy teraz się przydadzą tory? No można pozbierać.
Dobry, kurczę. Dobry.
Widzicie, kopalni nie szukałem, a znalazłem. Węgla szukałem, nie znalazłem.
Dobra.
Znalazłem dwie skrzynki naraz były.
Daj żelazo, ludzie, co wy z tym żelazem? Ja chcę z... węgiel.
Ale żelazo też jest git.
Coś tu strzela. Aha.
Tak, wiem.
Oj, fuck, fuck!
Ej, czekaj, czekaj, kośtek.
A ten
Dwa serduszka mam, ale żyję. Żyję, żyję, żyję.
O!
Jedzenie, mam jedzenie, mam jedzenie.
Niemiło, niemiło.
Ale mam full tego. Albo nie. Kto spadł i się zabił?
O, super.
<laughs> Na zdrowie.
<coughs> O,
No nie.
Zebrałem wszystko po tobie, albo nie wszystko, bo nie ma miejsca.
przepraszam.
Waldek, skacz na dół. Masz full życia? Masz full życia?
Co?
To skacz na dół.
No nie.
Albo nie, bo nie będę miał po kim zbierać. Ej, chodźcie tu szybko do mnie, co? Może ktoś...
Za późno.
O, jesteś. Zbierz wszystko. Tu jest, tu gdzie stoję.
Ale nic nie widzę, weź zapal. Ej, ale ja nic nie widzę.
To chodź prosto iść. Nie, stój, stój, czekaj. Nie ruszaj się. Odwróć się lekko w prawo. Jeszcze, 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 stój. I prosto idź. Troszkę w lewo. Delikatnie w lewo. O. Dobra, stój, stój, stój. Teraz idź do tyłu. Do tyłu. Ty mam.
Nie masz pochodni?
Tepnij mnie ktoś, kurde.
O, dobra.
Głupi jest. Nie, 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 nie.
Ej, no, oddaj mi mięso.
Co? Już ci oddaję.
Tepnij ktoś.
Ale mamy złoto przynajmniej.
Ej, no oddaj mi kilo.
Słyszymy cię, słyszymy.
Słyszycie mnie?
I weź to, że znaczy to złoto, a ja się zajmę żelazem.
O, dobrze.
No to
Czuję to.
O, lapis.
może ktoś? Chyba nie.
No, co ty chcesz?
Znajdź nas.
Tepnąć mnie musicie. No tak, ciekawe jak wyjdę z tego badziewnego jeziorka w ogóle.
Dobra. Tylko jak my stąd wyjdziemy teraz, pomyślcie.
Zadowolony?
Nie. O.
Redstone?
Redstone. O, i znowu redstone.
Znowu złoto.
O, i złoto jest.
Ludzie, co wy z złotem? My węgla nie mamy.
To jest... O, lapis.
Kurde.
Ja tak będę chodził, jak znajdę diament, to będzie wasz.
O, złoto, no fakt. I znowu redstone. Jasne.
Mam diamenty!
Lapis.
Już?
No poważnie, no.
No to miły początek.
Mam diamenty, no. Tylko... No, chodźcie tu.
Czekaj, tylko muszę się napić tej wody, bo mnie wkurza. Okej. Ale...
Gdzie ty jesteś?
Zamknijcie ten wodospad tutaj, go łatwo zamknąć.
Gdzie ty jesteś, Waldek?
Ej, gdzie ty jesteś?
No tutaj.
Ja cię nie widzę.
Zamknij ten wodospad jakimś klockiem.
Dobra, daj mi diamenty.
Gdzie jesteście?
<laughs> Gdzie są? Aha.
No ale czekajcie, stójcie, stójcie, stójcie.
Aha, ale są? No są.
Gdzie jesteście? Tu jest redstone.
Nie ma.
W którą mam iść stronę?
Kopiemy.
Bo ja was nie ogarniam, ludzie. I gdzie te diamenty też nie ogarniam. Jak to już nie?
Już nic nie ma.
Nie ma diamentów. <laughs>
Ale już wykopaliście?
No już się skończyły.
No.
My jesteśmy na poziomie bedrocka tak w ogóle.
O!
O, tu jesteście! Ja was szukałem, no.
Emerald. Mam emerald. Idę handlować.
Co masz?
O ja, lag, przy lawie jestem.
No emerald.
Dobra, po lagu.
Co masz?
Szmaragd.
No emerald, jak to ma? Szmaragd.
A. Znalazłeś szmaragd, kozak.
Nie no, dobrze idzie.
Pokaż, pokaż szmaragd, pokaż. Pochwal się. O, git. A tam jest diament, ja widzę znowu diament. Ja widzę diament, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest koło wodospadu, tam.
Gdzie? Ej, no ale musiałeś mnie uderzyć.
Uwaga, bo to jest niebezpieczne. Jakby co.
Ja pokazuję.
Ktoś nie zauważył, no taki szczegół.
Ja i tak nic nie mam przy sobie.
Ale masz swoje cenne życie. Tu.
Tak, faktycznie. Zginąć, tepnąć się z powrotem.
A redstone, żelazo, ludzie, nie marnujcie.
Ale diamentów, kurde, no nie.
Ja nie mam jeszcze w ogóle, weźcie mi, zostawcie trochę.
Ja mam jeden diamencik, je! A, diamencika.
Skąd masz... Oddaj!
Ej, ja go znalazłem, w ogóle znalazłem wam diamenty, a ty każesz mi go oddać, weź.
Dajcie mi jednego, bo ja nie mam. O, złoto.
Tyle.
Nie, no ładnie tutaj.
Bierzesz sobie diamenty, które ja znalazłem.
Dobra, cicho. Nie gadajmy o tym.
Nie, będę o tym gadał, ile będę chciał.
Dobra, masz te diamenty.
Nie chcę, wypchaj się.
Masz.
Nie chcę!
Nie rozpowszechniamy przemocy. Ej, no co jest? Kto rzuca lapisem do lawy? Majin. Bo pływa.
W ogóle dlaczego ta woda chlapie?
Ale pytanko, jak my stąd wyjdziemy? A zresztą po co wychodzić, jak nam tu dobrze, nie?
Coś się wymyśli. Ma ktoś drewno?
Diamenty.
O, diament.
Teraz ja znalazłem diamenty.
Ale ja też chcę, no bo ja nie mam w ogóle.
O, widzisz. Patrz,
To ja wam dam.
Poważnie. Ej, zostaw jednego.
ale mamy farta, nie? <laughs> Góra, góra, góra.
Ja wam dam tych diamentów.
Sorry.
Czekaj, mam 10, czyli ja biorę 4.
A ja tam widzę
Nie. Nie.
No, daj, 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 daj.
szmaragd, widzę szmaragd.
Ej, tu mam. Ej, odejdź.
Ale ja nie mam już prawie miejsca w ekwipunku.
Idź, idź. Idź.
Nie dawaj mi, nie dawaj mi na razie.
No to nie stój tak.
Okej, dzięki.
No. 1, 2, 3, 4.
Dzięki.
5.
Ej, ja mam już pełne EQ, coś by trzeba wymyślić.
Jak 5? Ty też dałeś mu?
Dzięki.
Masz jeszcze jeden. Będziesz miał więcej.
No ej, 6 będzie. No bo ja mu dałem, ja mu dałem.
Ej, no to
A niech ma, nie?
No dobra, to niech ma 6. Ja mam 5. Tam są kolejne.
Szmaragd.
Nie, to ten, szmaragd.
Ale dobrze idzie, dużo rzeczy tutaj mamy.
No, dobrze, że wpadłeś do tej jaskini.
No i przeżyłem.
Ale one występują tylko pojedynczo, co nie?
1 do 4 chyba dzisiaj.
Te szmaragdy. Chyba nie ma żadnej takiej... O, już aż ciemność zrobił.
Ja ją stałem.
O, i jasność się stało.
Że tak powiem.
Ja ją stałem.
Ja ją stanąłem. I węgiel jeszcze zbieramy, bo nie mamy w ogóle węgla.
Koniec.
Siódmy.
Który macie poziom? <laughs> Aż ty, kurde.
No.
Bo węgiel zbierasz. <laughs> Ja mam szósty.
Ty od kiedy to z exp wypada z węgla?
Od tej wersji. Od snapshota znaczy się.
No wiesz.
Ale wkurzające jest to, że jak się dociska do ściany, to to leje. <laughs> Zrozumiałeś.
No, sorry. <laughs>
Nie no. To nie o to mi chodziło. Nie no, aż taki to...
Nie no, taki głupi to ja nie jestem. Ej ty, skąd ja mam nasiona od dyni?
Z tego, ze skrzynki. Ja też mam.
Skąd one się biorą?
Dobra, twoje.
Zebrałeś moje itemy tak w ogóle, nie Paweł?
Znaczy się ja mam już pełne EQ, może ci dam połowę.
A to je zostaw u siebie na razie.
To stań w jakimś miejscu, żeby to... O, tu stój. No stój w dziurze.
Dobra, to daj.
Stań do dziury. To ci dam, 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 to ci dam. Ej. Ale kto to obudował tu?
Ja zbieram spokojnie.
Torów nie dam, złota nie dam, kwiatek masz. Laga mam. O.
Miałem więcej tego wszystkiego.
Masz buty.
Ja wziąłem budki, masz budki. Ej, nie bij.
Kto wziął buty? Wziąłeś buty? Ej no, bijesz go ty.
Apel do twórców gry. Wywalcie to, to jest błąd. Dobrze.
Dobrze.
Słuchajcie, jak my to zrobimy? Jak na przykład wyjdzie, że już nagrywamy na przykład, nie wiem, półtorej godziny i podzielimy to na odcinki, to to nie będzie miało sensu żadnego. Trzeba by to jakoś zakończać i...
Dlaczego nie?
Nie wiem w sumie.
Dlaczego nie dałeś mi swoich kilofów? Dlaczego nie dałeś mi moich dwóch drewnianych kilofów i jednego kamiennego?
Dwa drewniane? Nie mam ani jednego.
No to chociażby ten mój kamienny.
Drewniane? Też już no, zużyłem. Dobra, bierzemy cokolwiek i spadamy.
Ty pajacu jeden ty.
Nie, czekaj, co to jest? Redstone.
Redstone.
Dziwnie wygląda po ciemku. No, bo za zbieranie surowców jest.
O, też ten exp idzie z niego.
I tam za tobą też jest jeszcze redstone. Ale tu jeszcze się rozejrzę. Żelazo na górze jest, ja idę po żelazo.
Łatwiej nabić sobie expa po prostu.
Ja obsydian wezmę.
Ale musisz mieć diamentowy.
A, właśnie.
Ale to zrób przy okazji już, nie? Na dole ktoś tam stójcie i zbierajcie żelazo, co mi tu spada, bo ja nie ogarniam wszystkich.
O, wełnia. Który macie level? Który? 0? Uuu.
8.
0?
Celtis, ty masz jakąś tendencję do ginięcia.
Tak, wiem. Powiedziałeś moje imię. Coś tam w dziurze jest, a nie, to głód.
Co? Ja już jestem poziom wyżej. Tylko wiecie co, już my nie znajdziemy raczej tego miejsca, w którym byliśmy. I kopalni raczej też już nie.
Znajdziemy.
A w kopalni zawsze jest dużo skrzynek i rzeczy przecież.
Jak to nie znajdziemy, co ty gadasz?
No możemy znaleźć w inny sposób.
Jak ja przecież wiem, gdzie ja jestem.
Wziąć... Obejrzeć filmik.
Przecież można iść do tej kopalni, tylko trzeba się podkopać.
Podkopać, ona jest nad nami. Tylko nie wiem gdzie właśnie.
Ona jest tu niedaleko.
Wiecie gdzie?
Ja wiem.
No nie mówię, żeby się do niej wkopać, tylko podkopać. No ja ją znalazłem, ja już ją widzę. No.
Lawa amortyzuje skok?
Tylko kurczę, teraz do niej dotrzeć, to jest już.
A skaczę.
Chyba nie. Czekajcie chwilę.
Idę na spacer.
A idź.
Co mówi?
A zjem. <laughs> Te kotlety zjedz.
Znowu?
Ej, ja znalazłem szmaragd.
Weźcie ludzie, co z tymi szmaragdami się dzieje?
No.
No poważnie, za dużo.
Za dużo ich coś jakby.
No i po szmaragdach. Redstone.
Zabiłem się.
Uuu.
Jak po szmaragdach ja nie miałem kilofa nawet to wydobyć. Ej, może ten, skończymy.
Ale już tak totalnie.
Czy jeszcze nie?
Czyli kończymy w jaskiniach?
W następnym odcinku wydobywamy się.
No.
Ale to jeszcze dzisiaj laga mam.
No.
Czy nie? Możemy na przykład dzisiaj nagrać? Jeszcze jeden, a wrzucić później.
Ale co jeszcze dzisiaj?
Czy nie, już dzisiaj nie?
Chyba nie.
No jutro rano możemy.
Mi się wydaje, że jutro.
No.
No.
Dobra, chodźcie się pożegnamy ładnie.
No jutro rano to tak.
Nie mam opa.
No to depnij mnie.
A, już.
A ten zaś. W półklocku. Mam nadzieję, że ten dźwięk nie będzie spóźniał, bo to jest wkurzające, jak się to później klei i ogląda. Dobra, żegnamy się ładnie, ustawcie się.
Dobra, no to my się już żegnamy. Znowu pozdrawiamy Kasiunię, jedną i drugą.
Ja chciałbym pozdrowić Kasiunię.
Pozdrawiamy Anię. Znaczy się moją też, tak?
To moją trochę bardziej, co?
Moją trochę bardziej niż twoją, a twoją trochę bardziej niż naszą.
<laughs> Nie.
Bez sensu. No, ale okej. No to tak, pozdrowienia.
Dobra.
Kochasz... Celtic, kochasz mamę? <laughs>
<laughs> Właśnie, kochasz mamę?
<laughs> Tak.
Pozdrów mamę.
Pozdrów mamę.
Ja swojej nie.
Pozdrawiam mamę.
Pozdrowienia dla psa, był gościem specjalnym w naszym odcinku. Figusiu, powiedz coś. No, powiedz coś. Nie? Dobrze. I tak, no my się z wami żegnamy. Komentujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze. Tak, żółty magiczny guziczek. I no nie podkopuj mnie! O, żelazo! <laughs> O, jeszcze nie kończymy, wykopiemy żelazo. I wtedy skończymy. Nie dociskaj mnie do ściany. Dobra, to skończymy w tej jakże pięknej, ciemnej, ciasnej dziurze.
No, cicho.
Albo nie. Dobra, jeszcze raz się żegnamy.
<laughs> Bo nie.
<laughs> Dobra, już koniec, cześć wszystkim. Trzymajcie się, cześć.